Dzień dobry, witajcie kochani w nowym vlogu. Właśnie wybieramy się na wystawę kotów. Mamy dzisiaj niedzielę. No i w naszym mieście organizowana jest właśnie wystawa kotów. Była wczoraj, jest i dzisiaj. A że jesteśmy zainteresowani kotami od jakiegoś czasu, to postanowiliśmy się wybrać i dowiedzieć się nieco więcej o interesujących nas rasach kotów. Także zapraszam na dzisiejszy vlog. Trochę tych kotów sobie pooglądaliśmy. Z niektórymi, kurczę, strasznie ciemno i mnie w ogóle nie widać. Może włączę jakąś lampę. O, od razu lepiej. Z niektórymi hodowcami sobie porozmawialiśmy. No i ogólnie w sumie miło spędziliśmy ten czas, dzieciom się podobało, ale brakowało nam takiego większego kontaktu z tymi kotami, które tam biedne spały w tych klatkach. No ja się w sumie nie dziwię, bo oni tam już od 10 rano byli. Wczoraj też cały dzień tam byli z tymi kotkami, więc na pewno też koty były zmęczone. Także pochodziliśmy sobie, pooglądaliśmy, było tam mnóstwo też rzeczy takich dla kotów. Także jak ktoś ma już kota, to na pewno też dla Było dużo rzeczy do oglądania na tych stanowiskach, było dużo fajnych miseczek, jakichś zabawek i tak dalej dla wszystkich miłośników i posiadaczy kotów. No my kota nie posiadamy, więc akurat tam się nawet nie zatrzymywaliśmy na tych stanowiskach. Teraz dzieci odwieźliśmy do domu, nie do domu, do siostrzeńca od Ibrahima i wybieramy się do kina. Po raz pierwszy od chyba, nie wiem, 12 lat? Nie wiem, nie pamiętam, kiedy ostatnio byliśmy w kinie, naprawdę.
10 lat na pewno.
No z 10 lat już chyba. Także korzystamy, że mamy z kim zostawić dzieci wieczorem, a to rzadko się zdarza, więc postanowiliśmy wybrać się właśnie do kina na taką, powiedzmy, randkę po, tak jak mówię, po ponad 10 latach, więc aż dziwnie tak, że wychodzimy gdzieś wieczorem sami bez dzieci. Nie, byliśmy też kiedyś sami na weselu w Turcji, pamiętam. To też wtedy dzieci zostały z babcią na wsi. No ale to wiecie, to nie była taka randka, tylko to było no, wesele od znajomego, od Ibrahima, więc to też trochę inaczej, a tutaj jesteśmy, będziemy sam na sam, jak za dawnych lat, więc też coś innego. Także jedziemy. Mam nadzieję, że zdążymy na film. No i potem wracamy, odbieramy dzieci i jedziemy do domu. Także widzimy się prawdopodobnie już jutro. Witam się z Wami kolejnego już dnia. Jak wczoraj byliśmy na tej naszej randce, to przyszła mi do głowy taka myśl, żeby troszkę Wam może poopowiadać o tym, jak wygląda to nasze polsko-tureckie małżeństwo. Ogólnie ja nie lubię takiego generalizowania, że na przykład właśnie mąż Turek jest taki, mąż, nie wiem, Polak jest taki i tak dalej, bo ludzie są przeróżni i właśnie nie lubię takiego wkładania do jednego worka wszystkich, bo jest taki stereotyp, a w Polsce, no nie oszukujmy się, niezbyt dobrze myśli się o Turkach jako o partnerach, jako o mężach. Panuje właśnie stereotyp, że są niewierni, że nie szanują swoich żon, że są tacy dominujący, władczy i nie liczą się ze zdaniem swojej żony. No i chciałabym powiedzieć, jak to u nas wygląda na podstawie moich doświadczeń z naszego już 13-letniego małżeństwa. Jak my sobie radzimy też z różnymi trudnymi chwilami, kryzysami, bo takie też były, nie oszukujmy się, w takim długoletnim małżeństwie, no takie chwile się zdarzają, są wzloty, są upadki i trzeba sobie jakoś z tym radzić. A ja jestem za tym, żeby właśnie walczyć o małżeństwo, żeby się nie poddawać i próbować naprawić, kiedy coś się psuje. Więc chcę Wam tutaj troszkę poopowiadać właśnie, jak to u nas wygląda. Taki film O tym, jak wygląda właśnie moje małżeństwo z Ibrahimem, jak się poznaliśmy. Pojawił się kiedyś na kanale, koniec końców go usunęłam podczas tej takiej rocznej przerwy, kiedy nas nie było, też dużo innych filmów pousuwałam, ale chciałabym tutaj może troszkę w inny sposób teraz powiedzieć, może nie tak wchodzić tak bardzo prywatnie we wszystkie szczegóły, ale tak ogólnie mniej więcej właśnie podzielić się z Wami takimi przemyśleniami na temat małżeństwa z Turkiem po właśnie doświadczeniu 13-letnim mojego małżeństwa. Trochę mi tu krzesło skrzypi, bo siedzę na krześle, w ogóle zbunkrowałam się w pokoju u dzieci, bo tam jest strasznie głośno w pokoju, oni coś tam oglądają i gadają cały czas, więc musiałam gdzieś uciec, żeby właśnie tutaj w spokoju móc nagrać, także mam nadzieję, że nic nam nie będzie przeszkadzało. Dobra, no to tak, a jeszcze wracając w ogóle do tej naszej wczorajszej randki, powiem Wam, że film był prześmieszny. Naprawdę, dawno nie byliśmy w ogóle na komedii, bo my przeważnie oglądamy albo horrory, albo jakieś wojenne filmy, jak już coś tam na Netflixie włączamy. W kinie, tak jak mówię, tak jak mówiłam, nie byliśmy właśnie, no na pewno z ponad 10 lat. W ogóle ten pomysł wyszedł od Ibrahima, także muszę go pochwalić, bo no zaskoczył mnie. No i pojechaliśmy właśnie na film, na komedię pod tytułem Seks dla opornych. I naprawdę powiem Wam, moja ocena 10 na 10. Tak się uśmiałam. Dawno się tak nie uśmiałam na żadnym filmie, na żadnej komedii. Ibrahim też się śmiał. Cała sala po prostu non-stop wybuchała śmiechem. W ogóle sala była pełna. Grał tam Piotr Adamczyk, ja tego aktora uwielbiam i to też mnie zachęciło właśnie, jak widziałam, że on tam gra, to mówię, o, to może być fajne, bo no nie widziałam chyba filmu z nim, który nie byłby ciekawy albo śmieszny, albo właśnie jakiś taki godny polecenia. Więc naprawdę polecam Wam, jest to film zwłaszcza właśnie dla takich małżeństw z długoletnim stażem, bo było to właśnie o takim małżeństwie, które przechodzi kryzys, które próbuje jakoś odnowić tą swoją relację i w tym celu wyjeżdżają na weekend do hotelu. No i tam potem dzieją się różne śmieszne sytuacje. Więcej Wam nie zdradzę, polecam Wam naprawdę mega, mega komedia. Także uśmialiśmy się. A wracając do mojego małżeństwa, to jak my sobie radzimy z kryzysem? No właśnie, przede wszystkim u nas działa rozmowa. Kiedy tej rozmowy nie ma, a był taki czas, że no też każdy był zajęty sobą tak naprawdę, swoją pracą, swoim życiem, no nie powiem swoim życiem, mamy wspólne życie, ale jakimiś tam swoimi sprawami I tej rozmowy brakowało, a kiedy nie ma rozmowy, no to nawarstwia się, wiecie, takie niedopowiedzenia, frustracja, nie mówimy, co nam nie pasuje, co nam się nie podoba, albo co nam się podoba, co chcielibyśmy właśnie, jak chcielibyśmy, żeby to nasze małżeństwo wyglądało. I kiedy nie ma tej rozmowy, no to po prostu prędzej czy później taki kryzys przyjdzie, nie ma się co oszukiwać. I to pewnie nie jeden raz, bo w takim długoletnim małżeństwie, no to zapewne będzie nie jeden kryzys do zażegnania. Także u nas przede wszystkim rozmowa, ale taka rozmowa na spokojnie, nie z oskarżaniem się, nie z krzykami. Jak dorośli ludzie usiąść i powiedzieć szczerze, ale tak jak mówię, bez obrażania, na spokojnie, o co mi chodzi, co mi się nie podoba, co bym chciała, żeby było, czy jesteśmy w stanie właśnie to naprawić, co powiedzmy się zepsuło, czy jak on sobie, czy ona, ta druga osoba wyobraża ten nasz związek. No i taka poważna, spokojna, merytoryczna rozmowa dwóch dorosłych ludzi. Także to jest przede wszystkim. I co jeszcze? No a później oczywiście starać się wprowadzić w życie to, co powiedzmy z tej rozmowy wyniknęło, co ustaliliśmy. Pokazywać tej drugiej osobie, że się staramy, może nie zawsze to wychodzi, ale że próbujemy. No i myślę, że już takie chęci same powinny pomóc. No gorzej jak tych chęci nie ma, to wtedy ciężko tutaj cokolwiek ratować, jeżeli widzimy, że ta druga strona po prostu, wiecie, jak mur. Mówimy, mówimy, rozmawiamy, a cały czas jest to samo i nic się nie zmienia, więc wtedy już jest poważniejsza sytuacja. No ale póki się da, póki obie strony się starają, to myślę, że każdy kryzys można zażegnać. Jeśli chodzi o jakieś takie aspekty tej różnicy kulturowej, czyli Polka i Turek, w czym to nam przeszkadza, powiedzmy, w naszym małżeństwie, a w czym może pomaga, w czym je urozmaica, no to tutaj akurat my mamy taką sytuację, że Ibrahim nie jest osobą wierzącą, znaczy wierzącą, on jest agnostykiem. Nie jest absolutnie wyznawcą islamu, nie jest muzułmaninem, jego rodzina też nie. Już też tam kiedyś opowiadałam, oni mają taką swoją inną religię, to się nazywa Alewi, ale też nie są jacyś tacy radykalni, bardzo religijni. Bardziej bym powiedziała, że tak, wiecie, tacy wierzący, niepraktykujący, pod tym względem nie ma żadnego problemu.
No, Ibrahim nie jest jakiś super zadowolony z tego, że ja zabieram dzieci do kościoła, że wiecie, chciałam zrobić komunię, ochrzcić i tak dalej i wychowuję je właśnie w mojej wierze, no bo on cały czas twierdzi, że by po prostu dać im wolną rękę, jak będą dorośli, to sami zdecydują. No ale ja jestem troszkę tutaj innego zdania, bo dla mnie religia to jest ważna kwestia i od początku Ibrahim wiedział to też, bo to było dla mnie po prostu bardzo ważne i on od początku o tym wiedział, że ja chcę mieć ślub kościelny, że ja chcę dzieci wychowywać w mojej wierze i to był warunek po prostu naszego małżeństwa. Inaczej no nie bylibyśmy razem, więc zgodził się na to, także teraz jak coś tam narzeka, to zawsze mówię stop, zgodziłeś się, była umowa, podpisywałeś dokumenty w kościele, bo też właśnie przy ślubie kościelnym musiał się zadeklarować, że zgadza się na wychowanie w mojej wierze katolickiej i no i nie ma tematu, tak było uzgodnione. Więc tutaj mamy tą kwestię, myślę, że przerobioną i uzgodnioną. To jest też ważne, jeżeli dla Was ważna jest religia, a chcielibyście się związać właśnie z osobą, czy to niewierzącą, czy z innej wiary. Nie wiem, jak wyglądałoby małżeństwo Polki i muzułmanina. To też pewnie kwestia tego, w jakim stopniu on jest wierzący, czy jest radykalny, czy nie, czy dla Was to jest ważna kwestia. To mówię, to są indywidualne sprawy, które też na pewno trzeba przed ślubem ustalić i się do tego dogadać, żeby potem nie było jakichś właśnie problemów, że o kurczę, no nad tym się nie zastanawialiśmy, tego tematu nie poruszyliśmy, na przykład dzieci w jakiej wierze będą wychowane, a później są problemy, więc u nas to było od początku ustalone. Także tu mamy kwestię religijną. Jego rodzina też, jak powiedziałam, nie jest bardzo religijna, więc oni też nic do tego nie mieli, żadnych problemów z tym, że właśnie, że wzięliśmy ślub kościelny, że wychowujemy dzieci tak, a nie inaczej. Kwestie kulturowe, no to wiadomo, każda kultura jest inna, ma swoje różne cechy i dobre, i złe. Do tych dziwactw różnych można się przyzwyczaić, o ile nam jakoś bardzo w życiu nie przeszkadzają. A każda kultura ma pewnie jakieś takie swoje dziwactwa, które no, w innych kulturach budzą jakieś takie, wiecie, Zaciekawienie, że czegoś takiego nie ma gdzieś indziej i tak dalej. Także tutaj w tej kwestii nie ma żadnych takich bardzo, bym powiedziała, drastycznych różnic kulturowych, które by też wpłynęły na nasze małżeństwo. Jeśli chodzi o traktowanie żony, kobiet, no to w rodzinie Ibrahima jest... Ibrahim miał 5 sióstr i jednego brata, także tam kobiety, wiecie, rządziły, rządzą dalej. No <laughs> i tutaj też nie ma takiego problemu, żeby Ibrahim był jakiś dominujący, czy żeby mi nie pozwalał się, powiedzmy, ubierać tak, jak mi się podoba, czy żeby mnie zamknął w domu i nie pozwolił mi iść do pracy, bo jak wiecie, pracuję i ubieram się tak, jak chcę. I nawet jak jedziemy do Turcji, to też nie każe mi ubierać burki, czy zakrywać się i mogę chodzić po prostu tak, jak jestem na co dzień. Więc tutaj też nie ma takiego problemu. No ale tak jak mówię, tutaj gwiazdka, że ja mówię to w oparciu o moje doświadczenia z moim tureckim mężem. Oczywiście, że na pewno są przeróżne sytuacje, przeróżne małżeństwa i przeróżni ludzie. Są na pewno Turcy, Turkowie radykalni, którzy być może właśnie nie chcą, żeby ich żony pracowały, którzy może mają jakieś problemy z tym, że ich żona chciałaby się ubrać jakoś, nie wiem, bardziej wyzywająco, czy ubrać coś krótkiego, którzy chcieliby właśnie, żeby żona siedziała w domu, wychowywała dzieci i zajmowała się domem. Być może są tacy, myślę, że na pewno tacy są, myślę, że nawet wśród Polaków by się <laughs> znaleźli tacy mężczyźni, którzy tak właśnie chcieli, wyobrażają sobie małżeństwo i rolę swojej żony. Ale u nas tego nie ma. Więc tak. Czy znam takie małżeństwo Polki z Turkiem? Chyba nie. Czy Turczynki z Turkiem? Też raczej nie. Powiem Wam, że rodzina Ibrahima jest dosyć taka postępowa. Tam też jego siostry nie noszą zakrytych głów, nie noszą burek, nie są właśnie, nie chodzą zakryte, chodzą normalnie ubrane i no jego siostra, jak już wiecie z poprzednich filmów, mieszka w Niemczech. Pozostałe siostry, aha, i brat mieszka w Niemczech, a pozostałe siostry w Turcji, ale też w różnych częściach tej Turcji i każda właśnie prowadzi w miarę takie, bym powiedziała, nowoczesne życie.
No i nie takie na pewno, jak sobie większość Polaków wyobraża, że siedzą zamknięte w domu i wiecie, mąż tam robi co chce. Dwie jego siostry pracują, reszta się zajmuje domem, ale no wydaje mi się, że to jest bardziej ich wybór, ich też taka kultura. No właśnie, bo w Turcji dalej jest coś takiego, że kobieta jest taką, wiecie, panią domu, która, i to jest właśnie jakby jej najważniejsza rola, żeby tym domem się zajmować. Ale żebyście teraz mnie źle nie zrozumieli. Jest to dla nich ważne. Mam wrażenie, że Turczynki bardzo to lubią, lubią tą taką rolę właśnie pani domu i dobrze się z tym czują. Nie czują takiej potrzeby. Wiadomo, oczywiście są różne też Turczynki, ale wydaje mi się, że one się czują dobrze w tej roli, kiedy właśnie mieszkanie jest piękne, czyste, zadbane, jest dobrze ugotowane i mąż jest zadowolony i dzieci też są zaopiekowane, więc wydaje mi się, że to właśnie jest taką częścią ich kultury, no ale ja Turczynką nie jestem i też oni nie wymagają ode mnie, żebym się tą Turczynką stała i rozumieją to, że u nas troszkę inaczej wygląda ta rola kobiety w małżeństwie, w rodzinie i no i tak naprawdę w ogóle się nie wtrącają w to, jak tutaj u nas to funkcjonuje. Mam nadzieję, że jasno tutaj przedstawiłam Wam tą kwestię, jak to wygląda, bo tak jak mówię, różnice są też między oczywiście Turczynkami i Polkami, więc tutaj ciężko porównywać małżeństwo Turczynki z Turkiem, a Polki z Turkiem, bo no jest to też troszkę inaczej wygląda. Ale nie znam takiego małżeństwa, gdzie kobieta byłaby jakaś zdominowana i siedziała zamknięta w domu, czy nawet w Ibrahima rodzinie nie ma kobiety, która by właśnie chodziła w burce i byłaby jakoś szczególnie zasłonięta. Często też dostaję pytania, a co wy jecie, a co gotujesz, czy jecie właśnie tureckie dania, czy polskie, czy jakie. No i tutaj też jest kwestia do uzgodnienia, myślę, kto co lubi. No ja za kuchnią turecką jakoś szczególnie nie przepadam, chociaż mają niektóre dania przepyszne, które uwielbiam, które lubię, przygotowuję i nauczyłam się ich, ale są też, oni lubią kuchnię dosyć ostrą, mocno przyprawioną. Ja akurat nie lubię takich dań ostrych i mocno przyprawionych, więc Ja tutaj, jak na przykład przygotowuję zupę, czy tam jakieś dania, to zawsze najpierw nam rozdaję, czyli mi i dzieciom, bez tych takich ostrych przypraw, a Ibrahim potem już sobie sam tam doprawia według swojego smaku, więc tak sobie z tym radzimy. No i właśnie gotujemy zarówno z dania z kuchni tureckiej, jak i z polskiej, jak i z włoskiej, z chińskiej, różne dania, to co nam smakuje. Co lubię z tureckiej kuchni, na pewno börek. Uwielbiam te pide, gözleme, mercimek çorbası, czyli zupę z czerwonej soczewicy. To są takie dania, o i jeszcze bakłażan faszerowany. To są dania takie, które najczęściej właśnie z kuchni tureckiej przyrządzam. Ibrahim czego nie lubi z polskiej kuchni, to kapusta. Kapusty nie lubi, także raczej dań z kapustą nie przyrządzam, chociaż nie powiem, czasami mam ochotę właśnie na bigosik taki, wiecie, ciepły, czy na przykład gołąbki, no to jak już, to takie rzeczy robię, kiedy wiem, że on po prostu nie będzie jadł w domu, że nie wiem, pracuje cały dzień albo gdzieś tam zje na mieście, to wtedy robię takie rzeczy, które wiem, że Ibrahim by nie zjadł, a my je lubimy. Więc tak sobie radzimy właśnie z tą naszą mieszaną kuchnią. No i co jeszcze? No ma to też swoje plusy, wiadomo, dwie pomieszane kultury, no to uczymy się języka tej drugiej strony. Dzieci umią po turecku, po polsku, w szkole jeszcze się uczą po angielsku, no i Diren jeszcze po niemiecku w szkole się uczy, także tutaj będzie miał sporo języków do dyspozycji, jeżeli oczywiście się nauczy, ale po turecku radzi sobie naprawdę dobrze, po angielsku też, no i po polsku wiadomo, bo na co dzień rozmawiamy po polsku. To też właśnie jak się porozumiewamy między sobą na co dzień, no to jest to oczywiście język polski. Ja po turecku radzę sobie, tak bym powiedziała, bardzo średnio. Wręcz znam taki, no, podstawowy turecki, nie jakiś tam bardzo zaawansowany, nad czym trochę ubolewam, bo chciałabym tak umieć prowadzić normalne rozmowy po turecku, plotkować z jego siostrami, kiedy spotykamy się w Turcji, czy no, używać taki bardziej zaawansowany język, ale jakoś mi to nie idzie. Uczyłam się na początku, nawet fajnie mi to szło, po czym po prostu ta nauka gdzieś tam stanęła, ale nigdy nie uczyłam się tak, że siedziałam z książką, czy tam, że jakieś słowniki przeglądałam. Zawsze tak, wiecie, ze słuchu, kiedy jeździliśmy do Turcji, no to przeważnie jesteśmy tam około miesiąca czasu. Chcąc nie chcąc, ten język się słyszy na co dzień, coś tam sobie człowiek przyswaja. Tak też dzieci się nauczyły. No właśnie, Ibrahim z dziećmi rozmawia po turecku, ale też czasami po polsku. Jeżeli dzieci na przykład czegoś nie zrozumieją, no to wtedy mówi do nich po polsku.
A my między sobą po polsku, bo ja też chcę, żeby Ibrahim ten język sobie szlifował. No jest tu już kilkanaście lat w Polsce i myślę, że radzi sobie bardzo dobrze, chociaż on cały czas twierdzi, że jeszcze no, ma dużo do roboty z tym językiem, ale myślę, że naprawdę świetnie sobie radzi. My się rozumiemy tak naprawdę już bez problemu. Tu właśnie jeszcze ja musiałabym popracować nad tym moim tureckim, żeby z rodziną Ibrahima jakoś tak swobodniej rozmawiać. Ale to jeszcze, myślę, dużo pracy przede mną. Tak, więc kwestia języka tak u nas wygląda. Czy coś jeszcze chciałam poruszyć, jakiś temat? Chyba wszystko już, co było. Kuchnia była, kryzysy były, język, religia. O czymś jeszcze nie powiedziałam? Nie wiem. Nie wiem, może to, wiecie, to co dzisiaj powiedzmy nie zostanie poruszone. Możecie oczywiście zostawiać pytania jakieś pod tym filmem, ja chętnie przeczytam, odpowiem, czy może nagram właśnie jakiś potem kolejny film, może jakiś Q&A z tym właśnie na temat naszego małżeństwa polsko-tureckiego. Ale chyba myślę, że na dzisiaj to tyle i tak już film wyjdzie mega długi, jeszcze z tym wstępem całym, z tym, wiecie, z tą wystawą i z tym wszystkim to będzie już mega długie, więc kończę i mam nadzieję, że trochę zaspokoiłam Waszą ciekawość na temat właśnie tego, jak wygląda nasze polsko-tureckie małżeństwo. No i tyle. Także widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!